Film. Siemanko! Cześć! Okej, łapka w górę, jak pójdzie, będzie ok. Jak nie pójdzie łapka w górę, trudno. Jeszcze raz.
Matko!
Beata utwór Co mi panie dasz?
Kozidrak,
To jest bardzo znany utwór Beata Kozidrak. Tak. Ewa Farma.
Ewa Farna,
Zobaczymy, co kto jeszcze ściąga.
Igor Herbut.
Też coś tam ble ble ble. Chcą mnie zabić! Bo ten czas jest odległy, bliski, nie wiem. Aha, no tak, no to także teatr, zdecydowanie teatr. Zaraz zrobię kogel mogel. No dobra, Karin.
No dobra, Kari.
Mogę dać wam przepis na ten kogel mogel, który zrobiłem do intra. Ale może kiedyś, jak będziecie chcieli. Milk and Honey Studio, pozdrawiam cię. Twój komentarzy jest tak dużo, że
Prawie wcale.
przez intro mam ochotę na kogla, ale nie mam jajek. Potrzebuję pomocy. No jeżeli potrzebujesz pomocy, nie masz jajek.
Nie masz jajek, nie masz jajek.
Co zrobić mam, kiedy jajek nie mam? Wtedy możesz na przykład spróbować je wyhodować.
Ta piosenka jest o jajkach. Co ma wspólnego Mieszko z pokojem dziecięcym? I tu dziecko mieszka?
I tu Mieszko mieszka.
Nie ma jajek, nie ma jajek. Na, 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 na. Dobrze. Zadawajcie pytania, później także na Instagramie pewnie podam, bo tych pytań nie było sporo, no nie ma co się dziwić w sumie.